Czy pamiętasz tego gościa, którym ciachnęło mieczem i spadł z wysoka? Nie, nie ten. O, właśnie ten. Czy zginął? No nie. Znacie pewnie tę sytuację, że ktoś zrobił bardzo udaną pierwszą część cyklu, później dwójka była trochę przekombinowana albo w niektórych aspektach nawet słaba, więc postanowiono użyć karty pułapki o nazwie Nostalgia. W ten oto sposób jednym z komunikatów do Twierdzy trzy było to, że wilk powraca. Ale przecież my go chyba zabiliśmy w jedynce, co nie? Tylko widzisz, wilk tutaj zastosował siłę determinacji z Undertale'a, a także magię przyjaźni kucyków Pony i zaprzyjaźnił się z jakimiś tam szamankami czy kimś tam, nie pamiętam. Ten motyw literacki znany jest potocznie jako tak naprawdę nie zginął. Motyw ten jest bardzo często spotykany w wielu franczyzach. Doprawmy jeszcze szczyptą zemsty wobec tego złego gracza i przepis na antagonistę gotowy. Mamma mia! Wilk łączy siły z synami postaci, które zabiliśmy w jedynce. Mamy więc synów szczura, synów wieprza oraz szakala. Zaraz, zaraz, panie kierowniku, czy tam czasem węża nie było? Ano był. Czym problem? Pierwsza misja polega na tym, że Zamek Królewski jest szturmowany przez szakala, a nasz bohater, którego tak jak wilk będę nazywał chłopak,
Ten chłopak.
musi pomóc w ewakuacji księżniczki. Król, dla którego walczyliśmy w pierwszej części, zostaje na zamku. I teraz zatrzymajmy się tu na chwilę. Powiedzcie mi, ten król z twierdzy trójki to jest debil czy idiota? Na logikę. Jesteście władcą. Jesteście świadomi tego, że synowie lordów, którzy już raz wbili wam sztylet w plecy, pełnią wysokie stanowiska. Jeden z synów wieprza jest chociażby biskupem, no to w tamtych czasach dosyć takie wysokie stanowisko. No i mając to na uwadze, kompletnie nic z tym nie robicie. W ogóle nie bierzecie pod uwagę sytuacji, że oni podobnie jak ojcowie również mogą chwycić za broń. Nawet z takich trywialnych pobudek jak zemsta. Ja rozumiem, że magia przyjaźni pomogła wilkowi, ale wasza wysokość nie jest wilkiem. I nie ma kolegów. <laughs> Nie wiem, nie jestem średniowiecznym królem, może wtedy otaczanie się zdrajcami z pełną świadomością, że są zdrajcami, było na początku dziennym. No nie wiem, no poprawcie, jeśli się mylę. To po pierwsze. Po drugie, co to za król, skoro byle jaka armia była w stanie od tak sforsować jego zamek? Wiecie, to nie jest tak, że wojska wilka, szczurów, wieprzów i szakala zjednoczone pod jednym sztandarem, tak jak w jedynce, przejmują władzę. Tutaj zamek jest szturmowany tylko i wyłącznie przez wojsko szakala. No ale dobra, lecimy dalej z tą karuzelą śmiechu. Uciekamy na prowincję, aby się ukryć. W międzyczasie szukamy nowych sojuszników. Znajdziemy tu zarówno nowe postacie jak Czarny Kostur lub Sułtan, których względy i zaufanie musimy dopiero zdobyć i są to jedne z bardziej logicznych misji, na przykład Sułtana. Jeśli pomożemy mu uratować jego rodzinę, która została pojmana, to on nas wesprze w walce z wilkiem i jego stronnikami. Tylko z drugiej strony, co robił sułtan w Anglii?
Przybył ze wschodnich krain. Dobrze mu się tam powodziło, lecz szakal zmusił go do wyjazdu. Zabrał więc swój dobytek, rodzinę oraz wszystkie bogactwa i przypłynął tutaj.
Oczywiście spotykamy też starych znajomych, bo przecież gra był... Oczywiście spotykamy też starych znajomych. W końcu gra była reklamowana jako ta najlepsza odsłona w serii. Teraz będzie trochę spoilerowo, więc jeżeli chcecie przejść na własną rękę tę jakże fascynującą opowieść, to przewincie po prostu kawałek dalej. Po zdobyciu sojuszników stopniowo pokonujemy szczury, wieprze
Sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty.
i pozostały zwierzyniec. W ostatniej misji chłopak szuka wilka. Wcale to nie brzmi jak kolejny serial z Polsatu. Ale chłopak wpada w pułapkę i wilk go zabija. Tak, to jest jedna z tych niewielu gier, kiedy pod koniec mimo wszystko nasz protagonista umiera i zło triumfuje. <laughs> Podoba mi się natomiast to, że tak samo jak w jedynce zastosowano tu parę takich humorystycznych elementów. Chodzi mi o to, że na przykład takie nazwy jak hrabia Knuro... Aż nie potrafię tego wypowiedzieć. Hrabia Knuno... Hrabia Knunoruk. Teraz ładnie powiedziałem. Lub biskup Szynkowór. Brzmią dosyć zabawnie, zwłaszcza kiedy ja to wypowiadam. Wyobraźcie sobie taki villain hub, gdzie spotykają się takie największe złole z każdego uniwersum. No i się tak przedstawiają dumnie i donośle. Jestem Darth Vader, postrach galaktyki. Jestem Sauron, sługa Morgotha. Jestem Szynkowór, to ty zabiłeś mi tatę, robię cię na zupę. No, jak brać takich oprychów na poważnie? No dobra, fabuła ma swoje bolączki, no to może chociaż gameplay jest spoko. Twierdza trzy na premierę była totalnie zabugowana. Ja akurat grałem wersję Gold, czyli tą wydaną po latach, co niby tam wszystko poprawili. Więc na jej podstawie się wypowiem. Mieliśmy tu takie mechaniki jak im bliżej donżonu stawiamy domy, tym więcej mieszkańców pomieszczą. Szczerze mam bardzo obojętne zdanie o tym. Ani mi to nie przeszkadza, ani tym bardziej nie pomaga. Najbardziej podoba mi się rozwiązanie ze Stronghold Warlords, gdzie możemy zdecydować, jak wielki dom zbudujemy. Twierdza trzy to taki przeciętny R T S z rozbudową bazy. Nie mamy tu żadnych innowacyjnych mechanik, ot po prostu zbieramy surowce, pilnujemy, aby spichlerz był zapełniony, mój panie, i tak dalej. W grze jest bardzo mało jednostek. Dla porównania w Krzyżowcu jeden mieliśmy zwykłe jednostki oraz najemników, w dwójce to samo. W legendach były smoki i gołe baby, rycerz na koniu mknie, nawiązując do znanej piosenki. Chociaż czekajcie, w legendach gołych bab nie było. Grafika w tej grze wygląda jak generyczne asety z Unity, ale pochwalę tę grę za oświetlenie. Jak na R T S-a z dwa tysiące jedenastego roku uważam, że gra świateł, cieniowanie i tym podobnie wypadają tu klimatycznie. Zwłaszcza widać to nocą, jak pochodnie oświetlają całe otoczenie. No dobra, pohejtowałem sobie, no ale może da się jednak znaleźć coś pozytywnego w tej grze, prawda? No... Coś tam się znajdzie, ale bez fajerwerków. Na plus na pewno cała ścieżka dźwiękowa. Pamiętam, że w swoim czasie, tak jak Tomb of Bedlam, potrafiłem sobie w tle puszczać, kiedy grałem w inne gry lub robiłem animacje.
W tej grze chyba jest najlepiej zrobiony dubbing ze wszystkich twierdz. Samo to, że mamy Piotra Fronczewskiego, który mówi do nas jako narrator przed każdą misją, zasługuje na zaletę.
Pod osłoną nocy szakal niespodziewanie przypuścił atak i rozpoczął oblężenie naszego zamku. Zamek jest już stracony. Twoim celem jest teraz uratowanie młodszej siostry naszego króla. Musisz znaleźć drogę ucieczki z zamku, a następnie wyruszyć wraz z młodą królową w górę rzeki.
Cutscenki przed każdą misją są moim zdaniem najgorsze. Wyglądają trochę jak taki animatik, może jakiś komiks. Pomijając głupotki fabularne, lubiłem oglądać te przerywniki. Tyle z plusów. Muzyka, dubbing, cutscenki, co ja tam jeszcze mówiłem? A, gra świateł oczywiście nocą. Tyle. No dobra, zobaczmy, jak gracze odebrali tę grę. Przejrzyjmy sobie jakąś ciekawą recenzję. Kupiłem za siedem złotych i żałuję, że tę grę kupiłem, bo miałbym kepsa na powstańców małego na cienkim z czosnkowym, ale na miejscu, bo z dowozem to dziesięć. Wniosek, kochani, jest tylko jeden. Kiedyś kebaby były bardzo tanie. Kto pamięta, jak kebab kosztował dziesięć złotych lub mniej, niech napisze w komentarzu kebab. Poczujmy ten zapach nostalgii. Dostaliśmy również D L C Czarny Kostur, który brzmi jak jakiś starożytny artefakt z Warcrafta, ale to jest po prostu nazwa jakiejś postaci. Został on dołączony do wersji Gold i chyba tylko taką wersję można dziś zdobyć. Jest to kilka nowych misji, które dzieją się tuż po zakończeniu kampanii podstawki. Czy warto zagrać w Twierdzę trzy? No po to zrobiłem ten materiał, żebyście nie musieli, a zamiast tego mogli sprawdzić dużo ciekawsze produkcje, jak na przykład Stronghold Warlords, o którym zrobiłem ostatnio materiał. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę i suba na kanale. Do końca roku mamy za cel wbicie dziesięciu tysięcy subów, więc jeśli dołożysz się do tego celu, zrealizujemy live, na którym po raz pierwszy staje się Dark Soulsowym masochistą, a Cybx, czyli drugi prowadzący, po raz pierwszy zagra w Gothica i zmierzy się z jego topornym sterowaniem. Te oraz inne materiały, które zrealizujemy po przebiciu tego progu, znajdziesz w opisie tego filmu. A jeśli chcesz zobaczyć moją niepoważną analizę Cyberpunka, to kliknij w tę miniaturę, która tu wyświetla się na ekranie. Do zobaczenia już za chwilę.